Dziś pijemy wino 770 Miles z Kalifornii, szczep Zinfandel. Korek sztuczny. Z jakimś tam rysunkiem, malunkiem. Wino kupione w sklepie spożywczym Groszek za 29,99. O, co tu napisane? 13,5% alkoholu. Produkowane w USA. A dziwne, bo to na zlecenie Francuzów tak jakby. No dobra, zobaczymy. Czerwone wytrawne. Po polsku za bardzo się nie rozpisali. Może to i lepiej. Etykieta taka ładna, niekompletna. Z daleka nie wiem, czy ktoś pozna. Jest to mapa Stanów z regionem Kalifornia. Ładna. Butelka jakaś taka dosyć ciężka. Barwa?
Wpadający w ciemno.
Taka śliwka, co?
Nie jest takie ciemne.
Znaczy lekki prześwit jest.
Mhm.
Eee, co może dobrze świadczyć, bo nie musi być słodkie za bardzo.
Znaczy w zapachu nie, nie czuć
Pachnie, no.
Nie czuć, nie czuć słodkości.
słodkością. Nie.
No pewnie wiecie, że Zinfandel to taki zwany czasami właśnie kalifornijskim Primitivo.
Primitivo.
No taka.
Lekka wanilia, czy mi się wydaje?
Tak, lekka wanilia.
Ale jakie to
Albo nawet nie lekka.
I chyba beczuszkę widziało. Tak myślę.
A chyba nawet czuć w smaku deska i gwoździe. Żartuję, gwoździe nie czuć. Ale takie primitivo lekko w posmaku mm, właśnie wanilia. Nie wiem, to, to nie wanilia, to coś innego.
Mm, ale w smaku.
się dzieje.
W sensie jest beczka.
No ale zapach też taki, bukiet ma
Jest
Ale
taki, no trudno.
kwasowość.
jakieś też kwiatki jakieś, no nie?
Tak, jakiś kwiatowy właśnie.
Tak, delikatnie.
Y, Jeżeli chodzi o owoce, to trudno się
Mhm.
Mhm.
doszukać konkretnych. Ale ogólnie taki kwiatowy bukiet jest.
Porzeczki są.
W smaku porzeczka.
I taka tabaka trochę i trochę na języku zostaje.
I wanilia.
Śliwka węgierska, ta, e, śliwka węgiel, wędzona śliwka.
Wędzona.
Mm, taka dosłownie.
No tak, trochę. Mhm.
Znaczy, na pewno osobom, które lubią Primitivo, będzie pasowało.
Tak.
Mhm.
Yy, Jest
Y, To znaczy ono jest takie bardzo wyrównane, bo Primitivo wszystkie przeważnie w- bardziej w słodycz.
Jest ciężkie, słodkie.
To tak nie idzie w słodycz. Lek, lekko, bardzo delikatnie w słodycz idzie, ale ta kwasowość też jest.
no tak delikatnie.
Ale ona w ogóle w porównaniu...
Gdzieś
Znaczy no nie jest taki typowy prymatywa, bo nie ma tej ciężkości.
No nie, właśnie nie ma i nie ma tej
na drugim planie kwasowość.
Ciężko.
aż tyle tej słodyczy, z tym, że właśnie i kwasowość ma tak fajne wino jest.
To czekolada, nie wanilia.
Mhm, tak.
O, właśnie czekolada deserowa, no nie?
Ale w zapachu ja czułem, czułem wanilię, nie czekoladę.
Tak. Ale i, bo to kwiatki jakieś.
Mhm.
Y, No dobrze, y, czekolada waniliowa.
Mhm.
No taka czekolada.
Tak.
Pachnie tak jak jakieś właśnie kwiatki, czy...
Ale właśnie tak, i czekolada jest, i wanilia.
I dymność.
Czyli osobom, yy, które lubią Primitivo, śmiało te 770 miles możemy polecić.
Tak. Y, No,
Ale którzy chcą się przekonać do prymitywa też jak najbardziej, bo to taki wstęp przed prymitywą, nie?
Mhm.
Ale my pijemy z Zinfandel.
A i tam. Jak posmakuje, to to i reszta.
ale właśnie no mi osobiście pasuje, bo Primitivo to troszkę tak, no nie, nie wszystkie one idą w słodycz, nie?
Mhm.
Mm.
Nie, no ja pamiętam kiedyś jakiś piliśmy z Rossmanna, które mnie mega zaskoczyło kwasowością taką fajną i to było
Bardzo. Mhm.
No, a to jest też właśnie w słodycz tak za nie idzie.
super winko. Ale jest taka dżem- dżemolatowość.
No jest trochę.
Dżem...
No to wynik, wynika to pewnie z, y, ze smaków.
Mhm.
Wiesz, czyli tej czekolady, wanilii, ale i kwasowość to tak łagodzi, dobrze robi i nie przeszkadza to, ta słodycz.
Mhm.
Coś jeszcze?
No nie wiem.
Nie no, fajne jest.
Fajne.
Mhm.
W kategorii wino Zinfandel fajne jest.
Fajne jest.
No dobra. Jak bardzo fajne?
Mm. Nie wiem, jak to teraz ocenić. Tak 7,5, 8?
Mhm.
Ja osiem też.
No a piłeś y, ten szczep, że bardziej był w słodycz
Wiesz, to ja spiłam
Ojej, nie
wchodził?
Zinfandela, ale nie pamiętam.
pamiętam.
Na pewno było cięższe.
Zinfandel bardzo dobry był i nie taki słodki. Nie, nie szło takie. To.
Ale to, to nie idzie tu w słodycz mocno.
No
Trochę idzie, trochę
No trochę
jest, trochę
idzie.
idzie, ale...
jest. Tamte bardziej porzeczko, no nie? Bardziej.
Ale to też jest w porządku, słuchajcie.
Ale jest takie mega dymne. Znaczy ja, mówię, mi osobiście śliwka węgierka, taka pa,
Tak.
Mhm.
pa, palona śliwka. W sensie, jak ona się nazywa?
No węgierka.
Ale tu,
Węgierka, ale taka wędzona, wędzona.
Wędzone.
tu właśnie takie jest trochę, znaczy dziwne, no nie wiem czy to dziwne jest, że y, na końcu się pojawia kwasowość
Mhm.
Tak, na, na finiszu tak.
i ta słodyczka znika.
I finisz jest dosyć długi.
Tak.
Tak.
Ale masz tu wszystko, czyli taką najpierw słodkość, potem kwasowość, dymność i no i baczka.
Aromaty,
Tak, wszystko. Bogate
Napis,
zapachy, tak.
jest, naprawdę bogato.
napisali ko coffee.
Bogate. Bo widzisz kawy też.
Napisali.
No możliwe, Mo można się doszukać.
Napisali blackberry, red fruits and toasted roots.
No, było.
Czyli dobre wino, bogate
No.
Fajne, podoba mi się.
w smaku.
Aha. Że to dominują a, a, te aromaty w nosie. Miękki atak czego w ustach? <laughs> Soft attack. A, mię, miękki atak tanin.
Mhm. Ty pownosi.
Tak słowo w słowo, czy e, miękkie taniny.
Tak.
Dobra, ta, tanin za dużo nie ma, takie są delikatne, ale są
Nie no, są.
Tak, tak, ale mhm, nie przeszkadzające.
takie delikatne, rzeczywiście są so- soft. Mhm. No, że finish jest e, bo, bo, bo długi.
Mhm.
Very long. I nice, przyjemny. To tyle, co mi się udało wzbić na wyżyny mojego angielskiego. Ok, czyli pokrywa się to, co jest opisane, mniej więcej
Tak.
Tak.
pokrywa się z tym, co, co, co my poczuliśmy. Fajnie, że to się wszystko zgadza. Eee, 8, tak? 7,5, 8, 8,
Osiem.
Osiem.
8, 8.
Osiem.
Osiem.
8 to jest dobrze.
Tak.
Fajne gatunek, e, jakby wino zgodne z, ze swoim gatunkiem. E, Jest trochę, jest trochę dżemolowatości. Jak to się mówi? Dżem, dżem, no, taka dżemolajda delikatna. No w sensie dużo się dzieje,
Tak,
Tak.
owocowość, taka, taka skondensowana owocowość.
bardzo. I zapach, i smak. No wszystko tu jest.
I, I mi się podoba akurat ta palona, wędzona, wędzona e, śliwka. Chyba, że to nie śliwka. Ale taka delikatna wędzonka jest.
Mhm.
I to mi pasuje. Ok. E, czyli co? Od nas 8 wino do kupienia w sklepach spożywczych sieci Groszek, ale myślę, że i nie tylko. Mm, Za trzy dyszki. Także polecamy.
Mm, To jest taka, no, nie promo...
Co?
Do, dobra cena, nie? Za trzy dychy to jest dobre, porządne
Za trzy dychy?
No dobre wino.
wino. No wiesz, no,
No.
Ho, ho, 15.
wolałbym, żeby kosztowało na przykład 19,90 maksymalnie.
No tak, ale, ale no pewnie wszyscy to widzą, że, że jednak te
Ale może takie ceny to już były.
Tak.
wina zaczynają trochę
Mhm.
No jak, jak wszystko, nie?
drożyć.
Mhm.
Tak. Czyli nie poszło to o 100%, ale tak z 5 zł na butelce na pewno. No co zrobić? Trzeba było się przyzwyczaić. Także polecamy od nas e, pełna ósemka. Pozdrawiamy i do zobaczenia następnym razem.